Siema, w drugiej części pierwszego odcinka Dni z Gildii ym, sezon dwa.
Mm.
Ym, będę z graczem zakładał gildię o nazwie Najemnicy.
Mm. Oh yeah.
Yy, zrobię tylko jeszcze bloki. Dobra, sześćdziesiąt trzy. Stack. Dobra. To, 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 to. I to będzie wszystko, czy coś jeszcze? Nie, to
Tam T N T bodajże, jeszcze Symbale.
Emeraldy, slimeballe, T N T, perły i te. No to zakładam.
I...
G, załóż. Zwykłe czy zwykłe? Poczekaj, G, info.
Czekaj. G, G, I, G.
Gildia.
Dostępne komendy. Gildia załóż, tak? Pełna nazwa.
A, dobra. Gildia. Załóż. D J M C. Na jemnicy. Najemnicy. Trzy, dwa, jeden.
No. Trzy, dwa, jeden. Oh yeah.
Jej!
Gz. <laughs> Lol. Panie Eze, dodaj mnie.
Dobrze. Gildia, zaproś M R C D P.
Coś nie.
Mhm.
No coś mówię na żółto.
Dobra. Jej, graczu. Mamy gildię.
Lol, spadłem na czternasty poziom, what the fuck.
Lol. Ej, kliknij w to. I wiesz.
Ej, spadłem na czternasty poziom, cię ty.
Naprawdę?
No, wpisz coś.
Nie, ty. Ja mam pierwszy poziom.
Napisz coś.
To czemu mam pierwszy poziom?
<laughs>
Czekaj, za chwilę wpiszę. What the hell?
Lol. Ja mi wpisało, spadłeś do czternastego poziomu, czegoś tak.
Yy...
I co ci powiedzieć, że E Z wszystko na darmo kupił?
<laughs> Nie ogarniam.
Też
Hmm. Ciekawe.
trochę.
Rekrutacja będzie, czy nie? Czy zapraszamy znajomych?
Mm, może, zobaczymy.
No, no bardziej znajomych.
No.
Oho.
No może, nie wiem.
Dobra, to wiesz, kogo zapraszamy.
Wiem.
No to robi, rób zwiastun, no. Dawaj. Gacz.
Kogo zapraszamy, tak?
No. Tak.
Mam Niki powiedzieć, tak?
Tak. Stój w miejscu.
No dobra.
Wiecie, skamerować się nie mogę, no.
Dobra, to tak. Frizjego.
Easy, tak. Napisz komentarz, jak będziesz oglądał.
Gucci.
Kuchi.
I to jeszcze?
Nie wiem.
<laughs> Super. Dzielny.
Nie wiem, może jeszcze tam... Nie wiem. Neutrela, nie wiem. Poczekaj. Yy... Masz tam jeszcze jakiegoś znajomego? To stary? Czy nie?
Może orze orzecha, hehe.
Orzecha, o. Orzechemca. Dobra, więc to jest na tyle odcinka. Yy, to był tylko druga część jakby co. Yy, żegna się z wami ja, Ezio i...
Cody, gracz.
Dobra, więc na razie.
Mhm.